Herman Schmittendorf, serdecznie witam w najnowszym wydaniu naszego magazynu Kolejwizja. Tym razem druga część naszej relacji z targów kolejowych TRAKO w Gdańsku.
Na tegorocznych targach kolejowych TRAKO w Gdańsku wiodący producenci taboru kolejowego zaprezentowali więcej niż tylko jeden pojazd. Tak zrobiła także nowosądecka firma NEWAG. Pojawił się tu między innymi zespół elektryczny serii trzydzieści jeden W E. To kolejny członek rodziny pojazdów Impuls. Pociąg wyprodukowano dla kolei dolnośląskich jako pojazd do eksploatacji w ruchu regionalnym. Na początku tego roku podczas doświadczalnej jazdy pociąg osiągnął magiczną granicę prędkości dwieście kilometrów na godzinę. Udowodnił tym samym, że bez problemu dałby sobie radę w przewozach dalekobieżnych, do realizacji których P K P Intercity kupił również prezentowane na TRAKO włoskie Pendolino. Kiedy zapadła decyzja o zakupie tego właśnie pojazdu, NEWAG nie posiadał jeszcze w ofercie tak szybkiego pociągu. To obrazuje, jak mocno rozwija się ostatnio nasz rodzimy przemysł kolejowy. Pierwsze sześcioczłonowe egzemplarze tej serii zostały zamówione przez S K M Warszawa. Koleje dolnośląskie zakupiły pięć czteroczłonowych składów, województwo podkarpackie wersję dwuczłonową, a województwo małopolskie i śląskie wersję trzyczłonową. Obecne zamówienia spowodują, że pod koniec dwa tysiące piętnastego roku na polskich torach w ruchu będzie trzydzieści osiem egzemplarzy Impulsa. Wersje cztero- oraz sześcioczłonowe są składami o zwiększonym bezpieczeństwie zderzeniowym. Są zatem w stanie podołać czterem scenariuszom wypadków według norm europejskich. Nadają się więc do oferowania ich także za granicą. Poznański producent tramwajów i autobusów Solaris od ostatnich targów TRAKO w dwa tysiące jedenastym roku ciągle się rozwijał. Rósł eksport pojazdów do Niemiec.
W tym roku prezentujemy pierwszy polski tramwaj dla rynku niemieckiego. Jest to tramwaj Solaris Tramino Jena dla Jeny, gdzie dostarczyliśmy w tym roku pięć sztuk.
I w Jenie to, no to był typowy przypadek. Miasto było zadowolone z naszych autobusów, e, kupili już po raz drugi. No i zadali sobie sami pytanie, które dla nich było retoryczne, dla mnie niekoniecznie. E, czy nie jesteśmy w stanie tak samo dobrze, jak produkujemy autobusy, e, wyprodukować również tramwaje.
Te tramwaje, cztery z nich są już w Jenie fizycznie. Ten piąty jest prezentowany tutaj na targach TRAKO w Gdańsku i niebawem wszystkie pięć tramwajów będzie jeździło po ulicach Jeny. Z tego co wiem, oficjalna prezentacja tych tramwajów planowana jest na listopad tego roku. Jest to tramwaj o długości dwudziestu dziewięciu metrów, trzyczłonowy, dwukierunkowy, przystosowany do rozstawu torów tysiąc milimetrów.
Oprócz tramwaju dla Jeny w ostatnich latach zdobyliśmy inne kontrakty, zarówno na rynku polskim, jak i rynku niemieckim. Drugim niemieckim zamówieniem, jakie uzyskała nasza firma, jest dostawa piętnastu tramwajów dla Brunszwiku z opcją trzech tramwajów i ta opcja została już jakby przesądzona przez klienta, podpisana i zdecydowana, więc łącznie dostarczymy tam w dwa tysiące czternastym roku osiemnaście e, tramwajów. Tym razem będą to tramwaje czteroczłonowe, przystosowane do jedynego w swoim rodzaju rozstawu torów tysiąc sto milimetrów dla Brunszwiku. Wygraliśmy też zamówienie na rynku polskim dla Olsztyna, gdzie na przyszły rok planowana jest dostawa również piętnastu tramwajów dwukierunkowych o parametrach nieco zbliżonych do tych, które widzimy w Jenie, przy czym oczywiście to są też indywidualne rozwiązania dla tego miasta. Dostawa tych tramwajów powiązana jest z budową infrastruktury w tym mieście, która, jak wiemy, no, napotkała na pewne trudności. My w każdym razie będziemy gotowi z dostawą tramwajów w tym momencie, kiedy będzie oczekiwać tego, tego klient.
Na polskim rynku firma Solaris już niebawem weźmie udział w kolejnych przetargach.
Czekamy na rozstrzygnięcie w przetargu, przetargu dla Torunia e, i też na pewno będziemy zainteresowani kolejnymi e, zamówieniami, jakie ogłoszą przewoźnicy zarówno w Polsce, jak i za granicą.
W Niemczech natomiast światowy potentat w produkcji pojazdów szynowych, firma Bombardier, ostatnio miała poważne problemy. W swoich pojazdach typu City Flex wyprodukowanych dla Augsburga zamontował drzwi, które w codziennym ruchu co chwilę się psuły. Wygląda na to, że producent nie uwzględnił normalnego zachowania pasażerów. Jeśli pasażerowie stoją, zasłaniając czujnik świetlny dłużej niż pięćdziesiąt sekund, skrzydła drzwi blokują się i już nie zamkną automatycznie. Motorniczy musi przyjść do drzwi, aby znieść blokadę. Druga wada. Przycisk otwierania drzwi jest aktywny dopiero gdy tramwaj się zatrzyma. Nie zapamiętuje życzenia pasażera, który nacisnął przycisk jeszcze w trakcie poruszania się pojazdu. Przy każdym postoju traci się więc wartościowe sekundy. W ten sposób punktualne kursowanie jest oczywiście niemożliwe. Znacznie poważniejszy jest trzeci problem. Od czasu do czasu podczas postoju City Flex po prostu się wyłącza. Wtedy motorniczy musi wymienić bezpiecznik, aby mógł kontynuować jazdę. Jaki sposób na takie problemy ma poznański producent?
Myślę, że całkiem dobrze sobie z tym radzimy, tym bardziej, że nie wiadomo nic na ten temat, aby w naszej instrukcji obsługi tramwaju była taka potrzeba wychodzenia motorniczego z pojazdu i otwierania tych drzwi własnoręcznie. Oczywiście zdarzają się usterki jak wszędzie w, w różnych obszarach, natomiast nie słyszałem o problemach z drzwiami, systemem drzwi w Solarisie Tramino, bo o tym możemy przede wszystkim mówić, jeśli chodzi o doświadczenia z ostatnich dwóch lat. Są to tramwaje o bardzo wysokiej sprawności technicznej, gotowości technicznej, która sięga aż dziewięćdziesięciu dziewięciu procent, co jest dla nas bardzo miłym, powiedzmy może nie zaskoczeniem, ale bardzo miłą wiadomością. Wiadomo, że zawsze staramy się zrobić produkt jak najwyższej jakości, ale w przypadku pierwszego tramwaju seryjnej produkcji, jakim było Solaris Tramino Poznań, ta gotowość techniczna jest niezwykle wysoka, chyba niespotykana w tej branży, aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Mamy tam czterdzieści pięć jednostek pięcioczłonowych w ruchu o e, bardzo szerokich drzwiach, aż tysiąc pięćset milimetrów.
I one doskonale się sprawdzają w tych strumieniach pasażerskich, jakie mamy w Poznaniu, gdzie też w godzinach szczytu, myślę, że te poznańskie w godzinach szczytu są nie mniejsze, jeśli nawet nie większe i tam takich problemów nie ma, więc myślę, że tak samo te doświadczenia poznańskie będą z powodzeniem mogły być zastosowane w systemie, który oferujemy dla Jeny, czy też w przyszłości dla Brunszwiku, że nie będzie takich historii, o których Pan przed chwilą powiedział.
Tramino Jena to trójczłonowy, w całości niskopodłogowy i dwukierunkowy tramwaj o długości dwudziestu dziewięciu i trzech dziesiątych i szerokości dwóch i trzech dziesiątych metra. Konstrukcyjnie różni się od zrealizowanego wcześniej projektu dla Poznania. Jest to bowiem pierwszy wyprodukowany przez Solaris tramwaj typu G T X. Rozwiązanie to sprawia, że idealnie dopasowuje się on nie tylko do rozkładu torów tramwajowych i zajezdni, ale także do istniejącej już floty. Każdy z pojazdów Jena wyposażony jest w klimatyzację całej przestrzeni pasażerskiej i kabiny motorniczego. Tramwajem może jednocześnie podróżować sto sześćdziesiąt osiem osób, z czego sześćdziesiąt jeden na miejscach siedzących. Każda z trzech sekcji pojazdu opiera się na umieszczonym pośrodku wózku jezdnym. Dzięki temu masa tramwaju rozkłada się równomiernie, jest on bardziej stabilny, a siły przekazywane przez przeguby są znacznie słabsze. Tramino Jena wyposażony jest w cztery pary podwójnych drzwi. Jedne z nich znajdują się tuż za kabiną motorniczego, gdzie mieści się przestrzeń dla wózków inwalidzkich. Prawdziwą sensacją technologiczną są autobusy miejskie wyprodukowane przez Solarisa dla niemieckiego Brunszwik. Film promocyjny Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji dobrze to przedstawia. Autobusy współdziałają z pierwszym wprowadzonym w Niemczech systemem indukcyjnego przekazywania energii. Wstępne badania tego systemu odbyły się w Karlsruhe i Mannheimie. Pierwsze pojazdy korzystające z indukcyjnego przekazywania energii kursują na dwunastokilometrowej linii w Brunszwiku i są to właśnie polskie autobusy z Poznania.
Dla miejscowości Brunszwik wspólnie z firmą Bombardier opracowujemy autobus, autobusy elektryczne z indukcyjną metodą ładowania, która została nazwana przez firmę Bombardier Primove. Takie pętle indukcyjne będą zamontowane w infrastrukturze przystanku, a więc pod strukturą jezdni, natomiast odbiornik prądu będzie zamontowany pod, jez-, pod podłogą autobusu.
Film promocyjny firmy Bombardier wyjaśnia działanie systemu, symulując niejako wyścig między konwencjonalnym autobusem z silnikiem spalinowym oraz autobusem elektrycznym ładowanym na przystankach. Film stara się dowieść, że e-bus to niezawodny środek lokomocji o nieograniczonym zasięgu w obrębie miasta.
Działa to w ten sposób, że autobus podjeżdżając na przystanek czy w obszar tej stacji ładowania automatycznie włącza takie urządzenie pobierające prąd, opuszcza je na poziom, poziom jezdni z prędkością, z mocą dwieście kilowatów, a taka energia jest dostarczana do baterii znajdującej się na pokładzie autobusu. Co ciekawe, ten autobus ze względu na tą możliwość doładowywania energii podczas trasy, podczas pokonywania określonej pętli, nie potrzebuje dużej baterii, ponieważ co jakiś czas jest ta możliwość doładowania baterii. W tym autobusie dwunastometrowym, całkowicie niskopodłogowym, zamontowana jest bateria o wielkości, o pojemności zaledwie sześćdziesięciu kilowatogodzin, co teoretycznie pozwala na przejechanie około sześćdziesięciu kilometrów. Natomiast ten autobus może de facto jeździć dwadzieścia cztery godziny na dobę, ponieważ może doładowywać sobie tę energię co kilka przystanków. To nie jedyny system ładowania, jaki oferuje nasza firma w zakresie pojazdów elektrycznych. Oprócz tego mamy autobusy ładowane, można powiedzieć, już tradycyjną metodą plug-ina, więc z wtyczki i gniazdka. Jest to oczywiście też ładowarka o mocy dwieście kilowatów.
Dlaczego Niemcy wprowadzają wspierany finansowo przez Ministerstwo Nauki system autobusów elektrycznych? Również próbuje to wyjaśnić film. Zastąpienie paliwa płynnego prądem nie tylko jest korzystniejsze dla środowiska, jest to także tańsze. Najnowszą innowacją poznaniaków w dziedzinie pojazdów szosowych jest autobus z pantografem.
Jest to pantograf przypominający nieco pantograf tramwajowy czy też kolejowy. Natomiast jest to specjalna głowica, którą rozkłada się do stacji ładowania umieszczonej nad przystankiem. Jest zawieszona taka, taka stacja ładowania też o mocy dwieście kilowatów. Autobus podjeżdżając w tę przestrzeń mniej więcej metr na dwa metry rozkłada taki pantograf automatycznie. Nie musi kierowca wychodzić z autobusu, aby dokonać jakiejś czynności. Na pulpicie ma przycisk rozkładający głowicę ładującą. Autobus doładowuje się w ciągu kilkudziesięciu sekund, pobiera tyle energii, która pozwala na przejechanie kolejnych kilku, kilkunastu kilometrów i jedzie dalej, składa ten pantograf, jedzie dalej w trasę. Dzięki temu rozwiązaniu również zyskujemy autobus, którego operacyjność jest w zasadzie nieograniczona. On może jeździć non-stop bez konieczności jakiegoś długiego postoju na pętlach.
Mądrze rozumiana elektromobilność to przyszłość. A jak przebiega dalszy wyścig e-busa i pojazdu z dieslowskim silnikiem? Ich prędkość jest równa, ale czy zapas zgromadzonej w busie energii elektrycznej nie jest zbyt mały, aby poradzić sobie z codziennymi trudnościami ruchu miejskiego, z zatorem, wypadkami czy objazdami? Producenci twierdzą, że prądu wystarczy.
I o to właśnie nam chodziło. Do tej pory główną kwestią, którą musieliśmy rozwiązać w przypadku autobusów elektrycznych i pytaniem, które się pojawia, jaki jest zasięg. My mówimy, że zasięg nie jest ważny, ważna jest operacyjność. Klient dostaje taki autobus elektryczny, jaki potrzebuje. Jeśli potrzebuje dużej baterii, baterii, ma czas na jej ładowanie, ok, może jesteśmy w stanie to dostarczyć. Jeśli potrzebuje autobus o mniejszej baterii, którą częściej doładowuje, też mamy takie rozwiązanie.
Tu widzimy, jak wygląda w autobusie podpodłogowy odbiornik prądu.
Co ciekawe, Bombardier oferuje taki system również dla tramwajów.
Das sogenannte Primove-System, was induktiv äh, quasi Energie überträgt.
W naszym systemie zwanym Prime Move energia przekazywana jest indukcyjnie.
Äh, in dem Moment, wo das Fahrzeug nicht über diesem Bereich steht, äh, wo Energie übertragen werden soll, ist das abgeschaltet.
Kiedy nad polem indukcyjnym nie ma pojazdu z odbiornikiem, system jest wyłączony.
Das heißt, da wird gar keine Spannung induziert, es wird auch keine Energie übertragen, sodass das komplett ungefährlich ist.
Nie ma żadnego napięcia, nie przekazuje się energii, system jest kompletnie bezpieczny. Na wszelki wypadek zbadaliśmy, co byłoby, gdyby wyjątkowo się nie wyłączył.
Selbst wenn in dem Moment mal nicht abschaltet, ist es auch noch nicht äh, gefährlich, was aber natürlich technisch ausgeschlossen äh, werden soll.
I z naszego doświadczenia wynika, że nie ucierpiałby nawet rozrusznik serca.
Ähm, von daher ein Sicherheitsrisiko sehen wir da nicht.
Nie ma więc żadnego ryzyka. Zastąpienie tradycyjnego pantografu pod podwoziowym odbiornikiem może przyczynić się do powstania nowych tras tramwajowych. Odpadają bowiem koszty ustawiania słupów z naziemnymi trakcjami elektrycznymi. Czy poznański Solaris również może zaoferować taki system dla tramwajów?
Oczywiście jest to jedna z metod na bezemisyjny e, transport publiczny. Jedną z nich jest metoda indukcyjnego ładowania. Ona jest relatywnie droga oczywiście, ale niezwykle nowoczesna, niezwykle ef- efektowna, bym powiedział, ponieważ nie widzimy żadnej infrastruktury. E, I ona też jest możliwa do zamontowania w naszych tramwajach, jeśli będzie to oczekiwanie takich klientów. Drugą metodą gromadzenia energii w tramwaju, e, po to, aby mógł on się poruszać bez podłączenia do trakcji, jest metoda gromadzenia energii na przykład w superkondensatorach. I takie rozwiązanie już testowaliśmy w naszych tramwajach, między innymi w prototypowym egzemplarzu przed kontraktem poznańskim, czy same nawet tramwaje dla Poznania są również przystosowane do tego, aby w przyszłości zamontować w nich superkondensatory. Dzięki temu rozruch tramwaju czy pokonanie określonego dystansu może się odbywać bez konieczności zasilania z trakcji na, na energii zgromadzonej poprze, podczas, podczas na przykład hamowania czy rekuperacji w superkondensatorze.
W kolejnictwie elektrowozy starszego typu nie posiadają licznika zużytej czy oddanej z powrotem do sieci energii. Pozostaje więc niewykorzystany potencjał jej zaoszczędzenia. Czy władze miast prowadzące przedsiębiorstwa komunikacji miejskiej liczą się z pieniędzmi?
Operatorzy przewozów transportu publicznego w miastach liczą dokładnie każdą złotówkę, w zasadzie każdy grosz wydatkowany na, na tenże transport, więc jak najbardziej jest to brane pod uwagę zużycie energii rzeczywiste, ile tej energii jest oddawanej do sieci, ile jej możemy zaoszczędzić i stąd między innymi nasza droga obrana w kierunku elektrycznej mobilności. Autobusy elektryczne są po prostu tańsze w użytkowaniu, oprócz tego, że zyskujemy korzyści ekologiczne, nie są niezwykle ciche, całkowicie bezemisyjne, więc no, poprawiają komfort życia w mieście. To są także, nie ukrywajmy, tańsze w eksploatacji. I to jest też jeden z czynników, który, myślę, przekona operatorów do tego, aby stopniowo zastępować autobusy konwencjonalne z napędem spalinowym autobusami z napędem elektrycznym. I dla przykładu podam, że przejechanie stu kilometrów autobusem elektrycznym jest około pięciokrotnie tańsze w porównaniu z przejechaniem tego samego dystansu przez autobus spalinowy.
Na targach TRAKO bydgoska firma PESA przedstawiła skład spalinowy serii Link przeznaczony dla odbiorcy z Niemiec. Niełatwym zadaniem jest uzyskanie w terminie od niemieckiego urzędu kolejowego dopuszczenia go do jazdy po niemieckich torach.
Ta homologacja pierwszych pojazdów zakończy się w połowie przyszłego roku. To jest duże wyzwanie, bo rynek niemiecki jest rynkiem bardzo wymagającym i homologacja pojazdów jest bardzo skomplikowana. Dlatego tą homologację zaczęliśmy już około dwóch lat wcześniej, żeby zdążyć z dostawą pojazdów właśnie na połowę przyszłego roku.
Niemieckie wielkie koncerny kolejowe ostatnio nie dały sobie z tym rady. Mocno spóźniły się z załatwieniem dopuszczenia swoich pojazdów w Niemczech. Błędy konkurencji mają być dla Pesy nauką.
Myśmy się do tego procesu przygotowywali. Ten proces był oszacowany na około dwa i pół roku. Cały czas, że tak powiem, proces homologacji mamy pod kontrolą i cały czas jesteśmy w harmonogramie realizacji tego, tego procesu homologacji, także nie przypuszczam, żeby były jakiekolwiek problemy z dostarczeniem pojazdów na czas, pojazdów schomologowanych.
Ja myślę, że po pierwsze mamy taką mentalność trochę niemiecką. Ze względu na to, że Bydgoszcz to było kiedyś takie miasto pół niemieckie, pół polskie, więc nasi rodzice i, i załoga de facto ma w sobie mentalność taką porządną, niemiecką, poukładaną, z wizją i myślę, że dzięki temu było nam prościej, prościej. To była ciężka droga, ale mogliśmy rzeczywiście przy dużej dyscyplinie wewnętrznej osiągnąć sukces. I na pewno nam charakter nasz pomorski taki pomógł. Druga rzecz to jest kwestia już ambicji. Jednak produkowania czegoś ciekawego, nie naprawiania i, i sprawianie sobie samemu przyjemności. Nie, nie interesuje nas tak bardzo zysk. Interesuje nas bardziej to, żeby coś tworzyć, żeby zostawić coś po sobie ciekawego, fajnego, coś dla ludzi też, żeby ten ślad rzeczywiście był taki widoczny, bo to jest chyba najfajniejsze, co nas ludzi charakteryzuje wszystkich, czy w Niemczech, czy w Hiszpanii, czy w Polsce, żeby coś fajnego tworzyć, coś dla ludzi i zostawić po sobie ślad.
Jeden z najnowszych śladów firmy PESA w świecie kolejowym to elektrowóz o nazwie sto jedenaście E D, obiegowo też nazywany Gama Maraton.
Mamy nową lokomotywę Gama. Też staramy się znaleźć klientów i spotykamy się ze sporym zainteresowaniem. Przypuszczamy, że w najbliższym czasie podpiszemy kontrakty na dostawy lokomotyw również.
Gama to wielosystemowa platforma lokomotyw. W skład rodziny tych pojazdów wchodzą lokomotywy spalinowe o mocy od dwóch tysięcy dwustu kilowatów i prędkości stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę oraz lokomotywy elektryczne, wielonapięciowe zasilane napięciami trzech kilowoltów prądu stałego, piętnastu kilowoltów prądu stałego i dwudziestu pięciu kilowoltów prądu zmiennego, rozwijające prędkość stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę w ruchu towarowym i stu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę w ruchu pasażerskim.
Przewoźnik w zależności od potrzeb ma możliwość wyboru różnych wersji lokomotyw, w tym również ze wszystkimi rodzajami napięć. Ich obsługa przez maszynistów oraz serwis są ułatwione i standaryzowane. Jak to się stało, że kolejowy zakład naprawczy Z N T K w Pile dawno znikł z mapy tej branży, a podobny zakład w niedalekiej w końcu Bydgoszczy rozkwitł, budując dziś od podstaw nowe pojazdy?
Zaczyna się od tej wizji, którą często gubimy, ale nie chcę mówić. My przyjęliśmy jedną zasadę. Produkt prosty, łatwy nie ma przyszłości. Więc musi być wysoko przetworzony, nowoczesny, z elektroniką, komputerami, bo to jest przyszłość. I się okazuje, że ten, który by się trzymał i produkował stare telefony mechaniczne, to, to dzisiaj nie istnieje. Ten, który przechodzi na komórki i na, na systemy informatyczne wysoko przetworzone, wygrywa. Więc to jest wyścig. Wszyscy się ścigamy. Samochody też są inne. Kto inny jakby klepał stare samochody, dobre samochody, ale stare w sensie obsługi czy, czy wyposażenia, no dzisiaj by przegrał.
Zgodnie z tezą pana prezesa, wystawiona na targach TRAKO czteroosiowa elektryczna lokomotywa Gama na pewno jest produktem wysoko przetworzonym. Wystawiona była lokomotywa o mocy pięć tysięcy sześćset kilowatów, zasilana napięciem trzech kilowoltów prądu stałego z systemem dojazdowym Maraton. Konstrukcja, parametry techniczne i eksploatacyjne lokomotywy spełniają wymagania wszystkich odpowiednich norm polskich, europejskich i międzynarodowych. A jakie są aktualne plany firmy PESA na polskim rynku?
Rynek polski jest dla nas tak jakby rynkiem kluczowym i na tym rynku dzieje się bardzo dużo. Wygraliśmy kilka przetargów na, na dostawy pojazdów na rynku polskim. Na rynku wschodnim wygraliśmy przetarg na dostawę stu dwudziestu tramwajów dla Moskwy. Jest to dla nas też taki kolejny bardzo kluczowy i ważny, ważny przetarg. Na rynku zachodnim z kolei walczymy o dostawę pojazdów dla Trenitalii. No, część z Państwa pewnie wie, już poszła informacja na temat tego, że będziemy dostarczali trzydzieści sześć pojazdów dla regionu Sauerland w Niemczech, dla D B.
Niewątpliwie lokomotywa spełnia wysoki standard techniczny. Ale zaznaczyć należy, że pomyślano także o maszyniście, włącznie z odrębną toaletą dla niego. Co prawda skromną, ale najważniejsze, że w ogóle pomyślano. Wstyd to mówić, ale lokomotywa dbająca nawet o ludzkie potrzeby maszynisty to jak na razie absolutny rarytas. A jaki jest stosunek PESY do własnych ludzi, czyli do swoich pracowników?
Firma jest porządna. Myślę, że uczciwie zarządzana. Przestrzegamy prawa pracy, pilnujemy tego bardzo mocno. W związku z tym do nas ludzie się chętnie garną. Średnia płaca jest wyższa niż w regionie czy w Polsce. To jest drugi argument. Trzeci argument jest taki, że mamy dobre zaplecze naukowe, bo mamy Uniwersytet Technologiczno-Przyrodniczy w Bydgoszczy, które jest jakby naturalnym zapleczem, ale oprócz tego oczywiście zatrudniamy absolwentów Politechniki Gdańskiej, Pozna-, y, y, Poznańskiej, czy z Warszawskiej, czy, czy, czy Krakowskiej. I firma jest na tyle znana, bo coś produkuje, że młodzi ludzie chcą coś tworzyć, więc mogą spełniać swoje ambicje. I to chyba powoduje, że nie, nie ma problemu z zatrudnieniem w firmie.
Jeszcze kilka słów na temat Gamy. Dzięki dodatkowemu agregatowi spalinowemu lokomotywa Gama Maraton jako jedna z pierwszych na świecie wykonuje prace manewrowe na odcinkach niezelektryfikowanych bez konieczności użycia dodatkowej lokomotywy. Wyposażona jest w hamulec elektrodynamiczny odzyskowy i oporowy. Zapewnieniu wysokiej niezawodności lokomotywy służy system diagnostyki online.
Polski przemysł kolejowy co chwilę oferuje kolejną ciekawą innowację. Zyskuje tym samym na uznaniu wśród rodaków oraz zagranicznych kontrahentów. Ale niemiecki przemysł kolejowy nie podaje się, usłyszeliśmy na zebraniu zrzeszenia tejże branży.
Na targach TRAKO wystawiono jeden z dwudziestu trzech egzemplarzy lokomotywy Vectron zamówionej przez D B Schenker Rail Polska. Wyprodukowana przez niemiecki koncern Siemens normalnotorowa lokomotywa elektryczna została zaprojektowana w systemie modułowym jako następca serii towarowych lokomotyw E sto osiemdziesiąt dziewięć, czyli Eurosprinter. Podobnie jak przy ofertach polskich producentów istnieją wersje spalinowe oraz elektryczne. Głównym przeznaczeniem jest rynek przewozów towarowych, dlatego prędkość konstrukcyjna została zmniejszona do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę przy prądzie stałym oraz dwustu kilometrów na godzinę przy prądzie zmiennym. Innymi niemieckimi wystawcami taboru były firmy Vossloh i Voith. Zabrakło jednak taboru koncernu Bombardier. W Niemczech najważniejszym odbiorcą nowego taboru kolejowego nadal jest państwowy przewoźnik Deutsche Bahn, poinformowało w październiku niemieckie Zrzeszenie Przemysłu Kolejowego V D B. Drugim najważniejszym klientem w pierwszej połowie dwa tysiące trzynastego roku był brytyjski projekt Thames Link. Tegoroczne zamówienia Deutsche Bahn oraz Wielkiej Brytanii sięgają dwóch miliardów trzystu milionów euro przy ogólnej wartości kontraktów siedem miliardów czterysta milionów euro. Jest to więcej o sześćdziesiąt cztery procent, natomiast inne zamówienia z zagranicy spadły o jedną trzecią. Krytycznie niemiecka branża kolejowa ocenia stan inwestycji w kolejową infrastrukturę. Nie tylko w Niemczech infrastruktura ta coraz bardziej się starzeje. Od nowego niemieckiego rządu producenci oczekują w ciągu najbliższych dziesięciu lat co roku dodatkowych środków na modernizację infrastruktury w wysokości sześciuset milionów euro. A na pewno byłoby mile widziane, gdyby niemiecki Vectron jeszcze bardziej zadomowił się na polskich szlakach kolejowych.
Targi TRAKO w Gdańsku to była impreza interesująca. Na dzisiaj to jest wszystko w naszym magazynie. Do następnego razu. Do widzenia.